Nasz ostatni urlop zacząłem od wizyty w biurze podróży. Długo wybierałem ofertę, aż wreszcie kupiłem wymarzone wakacje. Polecieliśmy na nie samolotem. Lot nie był długi, zajął nam jakieś dwie godziny. Mieszkaliśmy w pięciogwiazdkowym hotelu. Mieliśmy wspaniałą plażę, przy której stały statki wycieczkowe oraz basen, z którego korzystaliśmy wieczorami. Kiedy pogoda nie sprzyjała kąpielom, zwiedzaliśmy miasto. Byliśmy we wspaniałym muzeum, w którym oglądaliśmy unikatowe eksponaty. Odwiedzaliśmy też różne restauracje, żeby próbować lokalnych specjałów. Na miejscowym bazarze testowaliśmy egzotyczne owoce i przyprawy. Zdecydowaliśmy się też na nurkowanie, co było fantastyczną przygodą. Pod koniec urlopu kupiliśmy wycieczkę w góry, gdzie spędziliśmy kilka godzin na spacerowaniu malowniczymi szlakami. Na obiad zjedliśmy pyszne grillowane mięso i warzywa. Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy. Musieliśmy się spakować i zamówić taksówkę, która zawiozła nas na lotnisko, położone kilkanaście kilometrów od hotelu. Podczas lotu przeglądaliśmy tysiące zdjęć z wakacji. Po dwóch godzinach wylądowaliśmy bezpiecznie w Polsce i wróciliśmy do domu. Zrobiliśmy pranie i przygotowaliśmy się do powrotu do rzeczywistości. Jutro trzeba iść do pracy.